Mleczna dla Juleczki.
Juleńka, proszę, Julcia.
Pierwsze jedzonko. Inne niż mleczko mamusi.
Dobre. Dobre. O, jakie niedobre.
To jest kaszka mleczno-ryżowa malinowa.
Takie niedobre. <laughs>
<laughs> Coś nowego zupełnie. Zupełnie nowa rzecz.
Ale minka jest taka, jakby to była trucizna.
<laughs> Bo może Juleńka się kabanosa spodziewała jako pierwsze jedzonko.
A to takie dobre. Ale fajna minka. O Jezu. Ale fajna.
Smakuje języczkiem, taka zdziwiona jest. Oj, oj, oj.
No, jemy? Trochę nie za bardzo mi tu widzę, że ci to wchodzi.
<laughs>
A teraz się zrobiła różowa.
Ale nie za bardzo ta mina odpowiada jej.
<laughs> Nie. Dobre? Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. Niam, niam, niam. Julcia.
Lepsze są zabawki.
Julcia. Ojejku, nie smakuje? Nie? Co się dzieje? No cio, śmiejesz się i myślisz sobie, co to za minka? Co to za minka? Co to za minka? No proszę, już, jemy. O Jezus, kochany, jaka mina. Ojejku. Ale paskudztwo dajemy dziecku, no naprawdę. Takie paskudztwo jakieś, ojejku. Proszę, jeszcze troszeczkę. No jeszcze troszeczkę, no. Zobaczymy. No, ale weźmiemy rączkę, masz.
No to reklama dla Nestle to nie jest za dobra.
<laughs>
<laughs>
No i co? No i co? Oj. No, mamusi mleczko, ja wiem, że jest lepsze. A co się dzieje? Co tam się stało? Gdzie ta rączka wsunęła się? Jest tutaj rączka. Ojeju. Kochanie, a ale będziesz musiała niedługo różne rzeczy jeść. Tak, będziesz musiała. I co będzie? Ciekawe, czy marchewkę będziesz jadła. Też taka minka będzie?
Ojejku, jajku, taż się wstrząsa to. To będzie dopiero cyrk. Pewnie mamusia wszystkie paczki innemu dziecku będzie musiała oddać. I sama gotować zupki.
Niedobre? Takie niedobre.
No patrz, a to jest dobre, naprawdę jest dobre.
A może zasmakujesz troszeczkę jednak?
Ach, no, otwórz buziaczka. Juleńka.
Może inne smaki będą lepsze.
Julcia. <laughs> Ale minę to ma naprawdę, jakby kwasu jej ktoś dał. Proszę. No, otwórz buziaczka. <laughs> Ja. Ojej, ja. Tak. Babci się przypomina, jak Brygidka jadła. Tak. Ojej, co tu się dzieje?
O, biedna.
Co tu ci dają takiś tam, nie wiem co. Pokaż, pokaż to. Julcia, bo nie będziesz lubiała babci później? No dobrze, patrz, spróbuj jeszcze raz. No, no zobacz. No może spróbuj. Nie będzie chciała tego jeść.
Nie.
No.
Niedobre.
Niedobre. Masz.